Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Wybrałem się dzisiaj do lasu sprawdzić, czy są grzyby, bo doszły mnie słuchy, że są. Jestem w górach między Krynicą a Tyliczem w lasach koło Powroźnika. W zeszłym roku o tej porze tutaj jeszcze grzybów nie było, a dowiedziałem się, że są. No i mówię, zobaczę, czy coś znajdę. No, chodzę już kilka minut i faktycznie trafiłem fajne ceglastopore borowiki. Proszę. Tutaj jest jeden. Taki młody, fajny. Tu jest taki drugi malutki, ale tego tu nie będę brał. Natomiast tu z daleka widziałem taką małą grupkę borowiczków. O, tutaj. Widać, że wyrastają. Ten już jest taki, że można go wziąć. O. A te tutaj zostawimy, niech sobie rosną. I zobaczymy, co dalej. Tutaj widzę jakiś młodziutki, jeden, drugi. Ale za to tutaj jakiś jest. O, proszę. O, następny. Proszę bardzo, jaki ładny. O, ten to już jest fajniutki. O, proszę. Taki borowiczek. Cudo. Tu mamy, oho, ho, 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 ho. A tutaj ile jest? Tu jest jeden. Oj, kurde, główkę urwałem. A tu całe statko. Proszę bardzo. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Tu jest taki malutki, tego nie zrywam, za małe. Ale te już są ładne. Proszę bardzo. O, super. W lesie pięknie ptaszki śpiewają. Nie wiem, na ile będą zdrowe te grzyby, bo zapewne wiecie, że pierwsze wiosenne, wiosenne grzyby to lubią być robaczywe. Zobaczymy. O, tutaj też był, ale noga zjedzona, głowa tylko jest.
Dobrze, popatrzę trochę dalej. Tutaj je zostawię, żeby nie zapomnieć zabrać. I popatrzmy dalej. Tutaj rośnie taka mała grupka. Ten można już wziąć. Pozostałe zostawię. Tak się długo człowiek zbierał na grzyby, czekał, żeby coś było, bo dłuższy, dłuższy czas nie było. Na północy Polski, chociaż mniej deszczów, to już dochodziły słuchy, że są. Natomiast tu Beskid Sądecki. Dowiedziałem się niedawno, że właśnie ktoś ceglastoporę już znajduje. No to mówię, wybiorę się dzisiaj, akurat mam jeszcze wolne. Popatrzę. Dobrze, idę, obiorę tamte grzybki. Jak coś znajdę, to widzimy się ponownie. Las jest fajny, także można jeszcze coś znaleźć. Może jakieś inne borowiki usiatkowane już powinny być. Zwłaszcza, że w tym lesie w roku, w zeszłym roku pod koniec czerwca już usiatkowane zbierałem. No to widzimy się za jakiś czas. Większe okazy. Proszę, jaki piękny. I troszkę wyżej kolejny ładny okaz. To to już jest kawał grzyba. Można powiedzieć, że ten, kto mówił, że są już prawdziwki ceglastopore, miał rację. Popatrzymy jeszcze dalej. Dość wilgotno jest w lesie. Może dlatego tak fajnie się pojawiły. I kolejny borowiczek ceglastopory. Proszę, jaki ładny. Proszę. Coś się zaczyna dziać.
Popatrzmy jeszcze tutaj, czy nie ma więcej. No, można powiedzieć, że w tym momencie otwarłem sezon grzybowy, bo już pierwsze borowiki są. Tutaj chyba są nawet grzyby z zeszłego roku, jeszcze jakieś stare. Jakieś widać wysuszone, ta, z zeszłego roku. Tutaj trochę później, co prawda, często rosną borowiki, ale szlachetne, czasem usiatkowane. No a teraz jest czas na ceglastoporę. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy jeszcze. Przejdę się do innego lasu po drugiej stronie rzeki. Tam powinny być czerwone kozaki, ewentualnie maślaki. Jeżeli już są, to powinny być. A, zanim wyjdę, to tu widzę jeszcze małego ceglaczka. Proszę, jaki ładny. Ceglastopory. Rośnie sobie w takiej dziurze fajnie. Proszę, cudowny. Ale twardy. No muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, że będzie tyle tych grzybów. No ale to dlatego, że dość wilgotno w lesie jest i ciepło. Popatrzmy dalej, może coś będzie jeszcze tutaj. Ostatnio trafiam tak pojedyncze sztuki, ale nic nie szkodzi. Już około piętnastu sztuk mam, to coś z tego będzie dzisiaj. Przejdę się jeszcze kawałek dalej za rzeczkę w inne miejsce, tak jak mówiłem wcześniej, i tam być może znajdę jeszcze jakieś inne grzyby. Pięknie ptaszki śpiewają. Fajnie ciepło, świeżutkie powietrze, no cudo. Witam ponownie, jestem już po drugiej stronie rzeczki. Tutaj co miałem nadzieję znaleźć inne grzyby. Na razie nie ma, ale trafił mi się kolejny ceglaczek. Taki fajny, pojedynczy. Proszę, jaki ładny. Trochę zjedzony przez ślimaczki.
Tu jak jest sierpień, wrzesień, w tym miejscu rosną wszystkie możliwe grzyby dostępne w tych stronach. To znaczy borowiki szlachetne, usiatkowane, ceglastopore, maślaki, podgrzybki, kozaki czerwone tam wyżej, zwykłe kozaki, maślaki, kurki. Kurek to jest dość dużo, no i rydze. To są takie grzyby najpopularniejsze, które występują w tych stronach. Ale dzisiaj widzę, że oprócz tego ceglaka nie ma nic więcej. Jeszcze tylko w jedno miejsce na... pójdę na chwilę i zobaczymy. Jeżeli nic, to to będzie na dzisiaj koniec. I tak nie najgorzej jak na pierwsze grzybobranie w tym roku. W zeszłym roku pamiętam to oprócz kilku kozaków nie znalazłem nic. Czyli tak zwanych, czyli tych koźlarzy babka. Dobra, widzimy się za chwilę. Witam po raz ostatni. Czas na krótkie podsumowanie ponadgodzinnego łażenia po lesie. Około dwudziestu borowików ceglastoporych. Niestety innych grzybów nie spotkałem. Nawet nie było śladu. Las piękny, mokry. No ale niestety ciutkę za wcześnie. Być może za dwa trzy tygodnie pojawią się borowiki usiatkowane, kurki, a może i borowiki szlachetne. piętnastego czerwca to jednak jeszcze ciutkę za wcześnie, jeżeli chodzi o inne grzyby. Myślę, że następnym razem jak pójdę do lasu, może w ten weekend już, to się troszeczkę więcej nazbiera. Pozdrawiam wszystkich miłośników grzybów. Do następnego razu.